To jest Gienka paszport. Zajumałaś mu paszport.
Ale, ale... No tak, Gienka. No Gienka, tego naszego Gienka.
No.
Ale co, dlaczego miałam nie wziąć?
<laughs>
On mi jest winny, winny jest mi. Pieniądze. Się rozliczymy, będą pieniądze, będzie paszport.
Tak, Ziuta taka głupia niby jesteś.
No Wolski.
Ale co, rubelki?
Nigdzie nie, nigdzie nie pojedzie, a rubelki, no zarobione, moje.
A, Ziuta. Ale to jest ten, to jest ten, to jest ten plan.
No tak, no, no dobrze, no dobrze, no, no przecież on jest prawie taki sam, Wolski, ja nie rozumiem naprawdę.
Nie jest ten sam.
No, no tak.
W tym pomieszczeniu powinno być przejście.
E, I jeszcze jedno przejście mówisz, no to nie to przejście, no ale no to ładne, no nie wiem, co mu się w ogóle nie podoba.
Jeszcze jedno. To nie to przejście.
Mnie się akurat podoba.
Szlakiem Tajnych przejść to jedno z dwóch historycznych zwiedzań, jakie na zamku Czocha dzieją się od kilku lat. Historyczne zwiedzania, które są co chwila ubogacane najnowszymi wątkami odnajdywanymi stale i, odnajdywanymi stale i wciąż w przepastnych archiwach. Nie tylko polskich, ale i amerykańskich, angielskich, ba, nawet teraz Kongresu Stanów Zjednoczonych, o którym to pisaliśmy kilka tygodni temu w Ziemi Lubańskiej. Szlak Tajnych Przejść dotknie właśnie tych wszystkich wydarzeń, które bezpośrednio były związane i są związane z tajnymi przejściami, jakich na zamku jest bez liku. To przeszło czterdzieści tajnych przejść, przechodzących w pionie, w poziomie, a często wychodzących poprzez zapadnie, a więc idących w skosie. Więc wszystkie możliwości geometryczne tutaj z tymi tajnymi przejściami zostały zastosowane. To Ernest Gütschow, kupując, szukając odpowiedniego obiektu na swoją lożę, najpierw masońską, a potem iluminacką, szuka właśnie takiego zamku. Pomaga mu w tym Bodo Justus Heinrich Ebhart, który ma przebudować zamek. Ale wcześniej robi kwerendę. I co stwierdza w tych kwerendach? Otóż stwierdza, że w zamku są głębokie wojenne podziemia. Jest to zdanie, które literalnie zostało przeniesione do jego między innymi opisów zamkowych i do jego opracowań, bez których nie podejmuje się nigdy Bodo Ebhart, nadworny architekt Wilhelma drugiego cesarza, Niemiec, cesarza niemieckiego, żadnej przebudowy. Musi być kwerenda, muszą być wykopaliska, muszą być badania i są. Tym sposobem daje Ernestowi Gütschowowi powód, asumpt do tego, żeby zrobić tutaj lożę. Tymi asumptami są trzy rzeczy. Pierwsza, oczywiście olbrzymia sieć tajnych przejść i podziemia. Druga to zalew. Zalew, który jest odwróconym trójkątem. I trzecia to drzewo cis, czyli święte drzewo dla Germanów, z którego wytwarzali sok. A więc trzy powody do powstania tutaj takiego zamku z takimi tajemnicami. Co chwilę nowo odkrywane. Ten listopad nie będzie osamotniony i również będzie miał swoje odkrycia nowe.
Na butli oryginalnej znajdują się punce Cesarstwa Niemieckiego. Przeznaczony jest na pewno dla wojska. Skoro więc Czocha, w myśl wszystkich dostępnych materiałów archiwalnych, jest zwykłym, olbrzymim domem jednorodzinnym, to skąd bierze się tutaj coś przeznaczone tylko dla wojska? Podobnie jak ta turbina silnika rakietowego firmy Walter. Wiadomym jest, że inżynierowie Waltera na zamku mieszkali. W Leśnie była jedna z fabryk zbrojeniowych Waltera, tutaj zostały dla nich wynajęte pomieszczenia na ostatnich piętrach. Ale przecież nikt inżynierowi w czasie wojny nie pozwoliłby na wyniesienie jakiejś części, nad którą się pracuje, bo on będzie nad tym pracował na kwaterze. To, że znaleziono te rzeczy na zamku, jednoznacznie wskazuje, że te działania toczyły się na zamku, który oficjalnie jest zwykłym cywilnym domem jednorodzinnym.
To jest, nie wiem, nie wiem. To jest jej odbicie lustrzane. I ponoć, jak rozłożysz te cyferki i złożysz je później razem, to wyjdzie cyfra dwadzieścia sześć, czyli ponoć imię Boga, Jehowa Jahwe. Patrz, co mi jeszcze tu pokazał. Zobacz. Ziuta.
Co tam jeszcze masz?
Omegę.
Omega.
Że ponoć tutaj te krwiopijcy, krwiopijcy, burżuje tu przychodzili.
Omega co? No i, no i co to?
Wali tutaj, tam wychodził, dostawał stopień jakiś masoński.
Tutaj?
Tutaj. Ale pokażę ci, Ziuta, chodź.
No wymyślają.
Ale nie mów Gienkowi.
Nie, nie, nie powiem Gienkowi.
Proszę Państwa, w całej, w całej imprezie uczestniczyli i pomagali nam, mi, nam pomagała Agnieszka, klucznica Magda, ona się nadaje do tego. A Ziuta, o Ziuty to już nie wspomnę, patrzcie Państwo, jak się...
A czekaj, jeszcze nie przedstawiłeś.
Oj, przepraszam, Rysza, Boże, Boże, przepraszam, Boże, zmiłuj się nade mną.
Nie. Ryszard, który walczył tutaj, tak.
Rysza, Rysza.
Ryszard Gienek. No i nasz tutaj szef, czyli Józef Wolski, który nas od wszystkich zebrał, żeby te skarby znaleźć. Co nam wyszło na tak, jak nam wyszło. Czyli Piotr.
Jelonka kropka com, twoje źródło informacji.